<laughs> Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałabym Was zaprosić na taki film, w którym pokażę Wam, jak zapakować pudełko w papier pakowy, w papier ozdobny. Taki papier, w którym po prostu yy, yy, dajemy prezenty. Yy, okazuje się, że niby jest to proste, niby każdy wie, jak zapakować yy, zwykłe pudełko w papier, a jednak popełniamy troszeczkę błędów, a dzisiaj chciałabym Wam pokazać, że jest na to prosty sposób i takich błędów można po prostu uniknąć. Jeżeli ten temat Was interesuje, zapraszam na film. Zaczynamy pakować pudełko i opakowywać pudełko, ale muszę Wam powiedzieć, że zwróćcie też uwagę, jeżeli kupujecie prezenty i te prezenty są na przykład o takich niewdzięcznych kształtach, to warto może też zainwestować, słuchajcie, w taki ładny kartonik, który później również może być używany w domu przez osobę, która dostała ten prezent. Takim pudełkiem jest na przykład to, które ja dostałam. Ja tutaj akurat sobie trzymam długopisy na biurku i to jest naprawdę bardzo, bardzo dobry też taki element. To są bardzo dobre, solidne pudełeczka. I w to możecie również zapakować prezent. I jeżeli taki prezent opakujecie w papier dodatkowo, to możecie nadać mu również inny klimat, a możecie zawiązać już same takie gotowe, ładne pudełko w piękną kokardę i już będzie się fantastycznie sprawdzało jako prezent. No ale bardzo często mamy na przykład jakieś prezenty, które już mają takie pudełka, albo akurat nie możemy dostać takiego ładnego, więc na pewno już wtedy musimy zawinąć taki prezent w papier. Ja oczywiście jestem zwolennikiem takim, żeby nawet jeżeli wkładamy później taki prezent do torby papierowej, też ozdobnej, to warto by było jednak, żeby ten prezent też był zapakowany, żebyśmy nie kładli na przykład takiego kartonu do torby prezentowej, bo to wcale dobrze nie wygląda. Dlaczego dzisiaj chciałabym Wam omówić tylko i wyłącznie, jak zapakować <clears throat> w papier taki prezent? Dlatego, że spotkałam się bardzo często w te, z takim pakowaniem, które jest właśnie robione w ten sposób, ja może sobie tak tu zablokuję, że kładziecie pudełko tak, ja nie mówię, że Wy tak robicie, tylko ja spotkałam się bardzo często z takim właśnie pakowaniem, gdzie nie ma tej oszczędności papieru, tylko jest potem takie nadmierne zużycie tego papieru, a wcale tak nie potrzeba robić, bo można wykorzystać inaczej. Bardzo często widziałam, że się pakuje o w ten sposób i potem tu jakoś się zagina i mamy tutaj już po bokach widać, że jest ten nadmiar papieru, albo odcinamy i taki zostaje nam pasek, który też jest nie do końca do wykorzystania. Warto jest, słuchajcie, zanim zaczniecie pakować taki prezent, warto jest po prostu zmierzyć, czy tego typu karton mogę zapakować w poprzek. Czy muszę w ten sposób, czy w poprzek. Jak mierzę? No mierzę sobie po prostu, zawsze tu kładę, zostawiam taką rezerwę i po prostu sobie tak o szybciutko i patrzę, że doskonale mi się tutaj w tej, w ten sposób ten prezent zmieści, zapakuję. I teraz wezmę sobie, zobaczcie, odmierzę. Mierzę tak, żeby tu była na tą szerokość zakładka. No i tutaj też tak wezmę sobie, o, i tutaj sobie zrobimy zagięcie. I teraz jak mamy to zagięcie tu zrobione, jak widzicie, ja sobie zrobiłam takie zagięcie, to teraz wezmę sobie, zegnę w tym zagięciu ten papier, tak jak to bywało w szkole, wyrównamy ładnie. Trochę szeleszczę, ja sobie zdaję sprawę. I mamy tutaj, o, i tak sobie, widzicie, ładnie sprawdzimy, mniej więcej równo jest. Ja oczywiście zamiast nożyczkami polecam Wam ostry nóż i tniemy w ten sposób papier. O, i już mamy teraz papier, ten, który będziemy wykorzystywać, ten możemy sobie odłożyć. No i zaczynamy pakowanie naszego prezentu. Zobaczcie sobie teraz ten papier, mniej więcej postawimy tu na środku, żeby on był. I ponieważ ten papier, ten karton, który ja tutaj mam, patrzę, żeby tu mniej więcej był na środku. Ten karton jest takim kartonem, który nie będzie wykorzystywany później przez, y, przez osobę, która dostała, bo nie jest to karton ozdobny tego typu, jak ten przed chwilą Wam pokazywałam. Więc ja mogę, żeby mi tu ułatwić sprawę, mogę sobie takim zwykłym klejem szkolnym tutaj podkleić na kartonie, zobaczcie, posmarować i ten papier sobie po prostu podkleić. I wtedy nie będzie mi się tutaj ruszał. Oczywiście, jeżeli wykorzystujecie tego typu ozdobny, to możecie dać albo małą kropkę, albo po prostu przytrzymać sobie tutaj palcem, żeby móc dalej zawijać ten karton. Wcale nie musicie przyklejać. Ja sobie przykleiłam teraz, bo jest mi po prostu wygodniej. I zobaczcie, teraz mamy tutaj taką, taką zaginkę. Zostaje nam coś takiego, więc co, tak brzydko będzie wyglądać. Więc ja proponuję, żebyśmy w tym miejscu, tu u góry, ten papier po prostu zgięli sobie. Zgięli sobie do końca, widzicie? Tak, żeby tutaj zrobić równo z tym, gdzie kończy się karton. Tak, tak zaginamy i wtedy dajemy tu, żeby, gdzie się kończy. A ponieważ nie chciałabym, żeby tu ładnie się zaginał, to też biorę szybciutko sobie ten papier mniej więcej, tak trochę chociaż na oko zakleję. O, nie za dużo, możecie sobie dać tego kleju ile chcecie. I teraz zobaczycie, znowu tutaj będziemy przyklejać bez używania taśmy i wtedy taśmy nie widać i możemy sobie takim klejem. Słuchajcie, ja za trzy takie kleje, bo one były w takim komplecie, w Pepco zapłaciłam dwa złote. Więc nie jest to wydatek. I zobaczcie, i mamy tu już zrobione. Nie widać, nie ma pośrodku, mamy takie tutaj zagięcie. No i oczywiście zaczynamy pakować boki. I tutaj robimy oczywiście trójkąty. Wszyscy znamy, wiemy jak, jak to wygląda. Robimy po prostu, zaginamy i robimy trójkąty. I robimy sobie takie ładne trójkąciki. I teraz zobaczcie, teraz jest, mogłabym już zacząć kleić tu, ale chcę zobaczyć, jak mi wyjdzie to z drugiej strony, ponieważ robiłam to na tak zwane oko. Więc tutaj znowu zaczynam robić ten trójkąt. Tak.
O. I teraz patrzę i też mam tu. I teraz zobaczcie, można zostawić tak i kleić, ale ja uważam, że teraz musimy zrobić, wyrównać, żeby mniej więcej było to równo z każdej strony. I tutaj sobie wezmę znowu klejem, zagnę sobie ten moment. Tu ładnie zaginam. O, i teraz znowu to będę przyklejać. I tu ładnie przyklejamy. O, widzicie? To jest przyklejone i to wygląda ładnie. I teraz mniej więcej patrzę na tą samą odległość, żeby było tak jest. I tu weźmiemy, zobaczcie sobie, też zagięłam. Tak, żeby była mniej więcej taka sama. Oczywiście nikt do nas nie będzie strzelał, jak to się mówi, więc nie musimy tego robić aż tak równo, ale wizualnie, żeby to było ładnie i estetycznie. I tutaj też weźmiemy i znowu klejem i zaklejamy ładnie. O! I proszę bardzo, mamy zaklejone tak pudełko, mamy tak opakowane to pudełko, że z żadnej strony nie ma, słuchajcie, nie widzimy, no z której strony jest przód, a z której tył. Widzicie? Ważna jest tutaj ta listwa. Zamiast brać ją, bardzo często jest tak, że robimy to na połowie. Można, oczywiście tak można, ale ja jestem zwolennikiem, że jeżeli biorę taki prezent i słuchajcie, nie widać z żadnej strony, gdzie, gdzie jest przód, a gdzie tył, dopiero nasza dekoracja wskaże ten przód. Ale ja zawsze uważam, że jeżeli cokolwiek dajemy, to powinno to być estetyczne z boków, z tyłu, z przodu. Po prostu zawsze musimy dbać o ogólne wrażenie. I uważam, że jeżeli jest tak pięknie zapakowany prezent, już w sam papier, bardzo starannie, to już naprawdę to ma fajny, fajny oddźwięk i na pewno osoba, która będzie obdarowana takim prezentem, doceni to, że żeście włożyli w, w wysiłek w zapakowanie takiego prezentu. A zwróćcie uwagę, że ja mam tutaj wykorzystany tylko papier i tylko zwykły szkolny klej. Nawet nie musiałam kupować taśmy.
Osobiście nie przepadam za prezentami, które no, są lepione tutaj tymi taśmami, bo je po prostu widać, no umówmy się. Natomiast tak, oczywiście są też takie papiery, które y, może nie zawsze będą trzymały się na ten klej i wtedy pod spodem gdzieś tam możemy wykorzystać taką taśmę. Natomiast nigdy nie róbmy tego tak, żeby ta taśma była widoczna czy po bokach, czy gdzieś no, na zewnątrz paczki. Tego nie, nie róbmy, bo to naprawdę nie wygląda estetycznie. Słuchajcie, ja uwielbiam, kiedy ktoś ode mnie na przykład dostaje prezent i już się zachwyta, zachwyca samą formą opakowania, mówiąc: ojej, aż mi go szkoda rozpakować, bo jest tak piękny. Oczywiście to pudełko zapakowane w zwykły papier, no nie może wywołać jeszcze takiego stanu, bo to dopiero będziemy dekorować. Dzisiaj chciałam Wam po, pokazać, że zawsze bardzo ważna jest ta baza, czyli to, na czym dopiero będziemy robili dekoracje. Mam nadzieję, że ten film Wam pomógł i że nauczycie się, być może na pewno znacie, wiele osób zna z Was ten sposób pakowania, a być może nie, więc dla niektórych być może będzie to pierwsza lekcja pakowania prezentu, pudełka takiego w papier ozdobny. Trzymajcie się zdrowo, do zobaczenia, cześć!